Cześć moi drodzy, witam Was na kolejnym zdrapkowym odcinku. Dzisiaj mamy kolejną okazję do świętowania, ponieważ na kanale parę dni temu wybiło 6000 subskrypcji. Przygotowałem na ten odcinek zdrapki o wartości 100 zł i mamy dwie grube, bo jest pełny portfel i Klub Milionerów, który niedawno miał premierę. Do tego dorzuciłem 3 zdrapy za 10 zł i 4 zdrapki za 5. Dzisiaj się pobawimy w takie droższe zdrapki, nie będziemy się rozdrabniać na te za złotówkę, za 2 i za 3. Także trzymajcie kciuki. I zapowiadam jeszcze dla Was kolejny konkurs właśnie z okazji takiej równej liczby subskrypcji, ale będzie się on odbywać dopiero w kolejnym odcinku. Także bądźcie czujni i już serdecznie zapraszam do oglądania. No to myślę, że śmiało możemy zaczynać od zdrapki I love you. I mamy tak 3, 16, 24 oraz 18. No i co my tutaj wydrapiemy? Mamy tak 19, no to zaczynamy obokiem. 1, 23, 17, a tu nawet taki klasyczny się trafił. 6, 15, 27, 11, 33 i 34. Także niestety tutaj wygrana się nie pojawiła. LH, dobra. To może teraz, żeby urozmaicić, weźmy sobie coś za dyszkę. Lucky 3 siódemki. Zobaczcie, jaki fajny numer paczki się udało dorwać. 2, 6, 7, 6, 7, 6. I jeszcze wziąłem szóstkę, akurat była dostępna. I mamy w bonusie winogrono. Także to nic nie daje. A nasze wygrywające liczby to 25, 15, 47, 45, 28. I co mamy? 18, 48, 27, 19, 24, 12, 32, 23, 44, 40, 34, 13, 35, 41, 26. No to tutaj też trochę takich oboków. Niestety jest 46, 1, 6, 2 i 28. O, patrzcie, na końcu mamy wygraną. Ostatnia liczba. I co nam przynosi dyszkę? No i super. Jest 10 zł. Coś już mamy. No to teraz może moje 7, 7.
Bonus. Czy znajdziemy gwiazdę? No, słońce jest, a to słońce strasznie myli. Dają taką nadzieję, a i wychodzi jak zwykle. 18, 21, 11, 17. Mamy tak 2, 20, 35, 37, 11. Proszę bardzo, jest moje 7, 7. Coś nam przyniesie fajnego. 23, 16. Oby fajnego oczywiście. 34, tu mamy 29 i 30. No to co pod tą jedenastką? Piąteczka, czy coś więcej? No jest skromna piątka, ale zawsze coś. Dobra, to idzie do wygranej. To teraz coś za dyszkę. Może Bonda. Tutaj niestety główne już właśnie w ostatnich dniach padły, ale może jeszcze coś losowego się trafi. Także popróbujemy. 22, 13, 23, 12, 24, 18, 14, 27, 17, 25, 26, 21, 16, 27, 28, 28, 30, 11, 15 i 21. No to niestety bond uparty, bonus 0. Sprawdźmy sobie oznaczenia, czy na pewno nic nie pominąłem. Dobra, mamy WF. Jak się na sportowo zrobiło. To co teraz? Siódemkę truskawkową. Czy będzie szczęśliwa? Co mamy? Dwójkę. 29, 33, 3, 22, 13, 18, 34, 28 i 4. No to siódemka niestety nieupolowana. To teraz 500 tysięcy w diamentach, też niedawna premiera oczywiście. I mamy liczbę 7, 40, 1, 39 i 2. I mamy tak 37, 15, 22, 36, 33, 4, 21, 31, 35, 3, 8, 5, 26, 29, 14 i ostatnia linia mamy 28, 16, 6, 38 i ostatnia szansa 12. No niestety oznaczenia jakie mamy to A, E. To idzie do zdrapek pustych. Przed nami ostatnia zdrapka za piątala, czyli super linię. No i patrzymy, co mamy. Pierwszy symbol okulary. O, okulary się już pojawiły w trzech miejscach. Dobra. Teraz kości. No i dobrze, przed nami ostatni symbol. Póki co żadna linia się nie utworzyła. I rower też nam żadnej linii tutaj nie da. Oznaczenia co nam powiedzą? LN, także tutaj się wszystko zgadza. Niestety to idzie do zdrapek pustych. A przed nami dwa rarytasy. Mamy Klub Milionerów i pełny portfel. Także zobaczymy, czy te dwie zdrapki poprawią trochę bilans. Więc zaczynamy. Premiera nawet taka sobie. Większa połowa się zwróciła, więc zobaczymy, jak będzie przy tej sztuce. Mamy 43, 42, 3, 17, 12 i 30. I co mamy? 29, 28, 35, 31, 8, 41, 21, 23, 4, 9, 15, 42. Mamy wygraną. Proszę bardzo, jest dwie dyszki. Super. Co dalej? Mamy 1. Czy jeszcze coś się trafi? 11. Tu mamy 7. Jeszcze mamy dwie linie. 39, 16, 13, 19, 2. I zostaje tak 46, którego nie mamy, 26, 34, 36 i 45. Także tak, potwierdzenia zgadza się. Mamy 20 zł na Klubie Milionerów. To idzie do naszej puli z wygranymi. A przed nami teraz pełny portfel.
Zostaje ostatnia zdrapka na odcinku. Mamy 17, 13, 4 i 21. No i sprawdzamy. 29, 3, 26, 15, 23, 27, 11, 22, 31, 5, 25, 10, 7, 21. Jest wygrana. Dobrze. Dwie najdroższe zdrapki dały wygrane i uratują trochę bilans, ale może nawet coś więcej sypną. Zaraz zobaczymy. 33, 8, 32. Tu mamy jedynkę, 12 i 20. Zaraz sobie wrócimy do tej wygranej. Przejdźmy do dalszej części zdrapki. Tutaj musimy znaleźć dwa takie same symbole. Mamy walizkę koniczynę, klucz sztabkę, pierścionek sztabkę, pierścionek koniczynę, walizka banknoty, pierścionek diament, banknoty koniczynę i uwaga, para ósma też nie daje wygranej, mamy różne symbole. Dobra, teraz w grze trzeciej szukamy trzech takich samych kwot. 100, 60, 30, 150, 50 tysięcy, 5 tysięcy. O, dwie banieczki. O, mamy drugi taką kwotę. 500, 500, 5000 i 100. Czyli nic się trzy razy nie powtórzyło. Wracamy do naszej wygranej. Pod numerem 21 kryje się, uwaga, 30 zł. No to dobra, mamy zwrot na zdrapce. Więc przejdźmy sobie teraz do podsumowania tego odcinka. No i tak, to są nasze wygrane zdrapki. Fajnie, że te najdroższe dopisały, ale z drugiej strony szkoda, że to tylko zwroty. No ale co my tutaj mamy? 30 zł w zdrapce pełny portfel, dwie dyszki w klubie milionerów, dyszkę mamy w Lucky i 5 zł w moim 77, co nam tu łącznie daje 65 zł. No stówka, przypomnę tylko, to był wkład, więc trochę do tyłu, ale myślę, że koszt zabawy jak najbardziej akceptowalny, więc jest ok. Dobrze, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za oglądanie odcinka. Zapraszam na kolejny, w którym, tak jak już mówiłem, zorganizuję konkurs. Także do zobaczenia, miłej niedzieli Wam życzę. Cześć!